Po tygodniach zażartych walk Amerykanie docierają do zniszczonego Saint-Loup.
Once so joyful and prosperous, Saint-Lô has become the capital of the ruins.
Kiedyś radosne i zasobne, Saint-Loup stało się morzem ruin.
We must rethink the human condition.
Trzeba przemyśleć określenie człowieczeństwo. 18 lipca 1944 roku. Caen. Caen miało paść podczas D-Day, ale Kanadyjczycy i Brytyjczycy zajęli jego zgliszcza dopiero po kilku tygodniach. Zginęło ponad 1000 cywilów. Brytyjczycy stracili ponad 4000 ludzi, Niemcy dwa razy więcej. Żeby pokonać 10 kilometrów, zrzucono 10 tysięcy ton bomb.
We can't keep advancing through France at 1,000 tons of bombs per kilometer.
Nie możemy nacierać przez Francję, zrzucając 1000 ton bomb na kilometr. Wyzwolenie Caen było kosztowne, ale obrona miasta osłabiła Niemców i przyczyniła się do późniejszego zwycięstwa aliantów. Kiedy siły lądowe zajmują Saint-Loup i Caen, Spitfire'y RAF-u ostrzeliwują Niemców. Na jednej z dróg Normandii zaskakują samochód feldmarszałka Rommla. Rommel zostaje ciężko ranny. Nie może walczyć. Kilka dni później, 20 lipca, dochodzi do zamachu na Hitlera. Zamach zorganizowali oficerowie Wehrmachtu. Ginie kilku członków sztabu, ale sam Hitler jest tylko lekko ranny w rękę. Mimo to Wehrmacht słabnie. W Caen wolność ma swoją cenę.
The French are friendly and kind to us, but the tears are there.
Francuzi są przyjaźni i mili, ale widać też łzy.
So many families have private grief.
Tyle rodzin straciło bliskich. Straty są tak duże, że alianci werbują Francuzów.
I help the Canadian army.
Pomagam Kanadyjczykom.
They give me a shovel and pay me 6 francs a day.
Dali mi szpadel i płacą 6 franków dziennie.
I might become a soldier one day, just like those I saw at Bayeux.
Któregoś dnia zostanę żołnierzem, takim jak oni. Po zajęciu Caen spadochroniarze mogą odpocząć. Walczyli bez przerwy od D-Day. Ponieśli ciężkie straty i odkryli, że Niemcy rozstrzelali część ich wziętych do niewoli kolegów.
We all knew that the fighting would only end with death or capture.
Wszyscy wiedzieliśmy, że walka może skończyć się śmiercią albo niewolą.
But nobody was ready to stop fighting.
Nikt nie chciał przestać walczyć.
The Allies' demand for unconditional surrender motivates us to continue fighting.
Alianckie żądanie bezwarunkowej kapitulacji dodawało nam sił.
We will not throw away our weapons, because we still have to fight for our homeland.
Nie odrzucimy broni. Będziemy walczyć za ojczyznę.
Początek sierpnia 1944 roku. Alianci zbierają wszystkie czołgi, działa i 1,5 miliona żołnierzy, żeby zamknąć Niemców w okrążeniu zwanym Kotłem Falaise. Przez 18 dni 300 tysięcy aliantów z 2000 czołgów walczy z 200 tysiącami Niemców i ich 200 czołgami. Niemcy tracą wszystkie czołgi i około 90 tysięcy ludzi. 40 tysięcy trafia do niewoli. Wielkie straty oznaczają koniec bitwy o Normandię.
I drive the general across the Falaise Pocket.
Wiozę generała przez kocioł Falaise.
It's a soldier's nightmare of retreat and defeat.
Odwrót i klęska to koszmar każdego żołnierza.
German equipment, smashed tanks and lorries banged up and burned staff truck.
Wokół zniszczone niemieckie czołgi, ciężarówki i pojazdy sztabowe.
Horses, swollen in death, cover the area, each in a grotesque position.
I konie, spuchnięte po śmierci, w groteskowych pozach.
Hundreds of distorted German bodies testify to the sudden power of the Allies.
Setki zdeformowanych niemieckich zwłok świadczą o potędze alianckiego ataku.
Finally, we emerge from the Falaise section, leaving the sickly odour and sight of death far behind.
W końcu opuszczamy sektor Falaise, zostawiając za sobą odór i widok śmierci.